Widzowie, witam bardzo serdecznie. To jest mój drugi odcinek dzisiaj. Tymczasem z Among Usa. O, jestem impostorem. I gramy. Wszyscy tutaj przyszli. Tylko parę osób poszło tam. Dobra, może pójdziemy teraz do nawigacji. Tutaj jest nawigacja. Albo do admina, potem przejdziemy z admina do elektrykala, potem do reaktora, do medbaya. Takie kółko będziemy robić. W adminie nic, nikogo nie ma, chociaż mogę go kilnąć. A różowa tam była. Dobra, biegniemy do ten elektrykala. Tam też ja lubię chodzić. <clears throat> Aj, mogę go kilnąć, bo... Teraz do reaktora. Udaję, że robię to zadanie, bo to zadanie się długo dość robi. <clears throat> No. Gdzie sobie poczekam. Dobra, ruszę. Tutaj do kamery. No dobra, biegnę do Medbaya. To jest Medbay. Udaję, że się... <gasps> Albo nie, bo... Aha!
This fight will be legendary. The iconic F-16, MiG-29, and Tornado are joining large-scale battles in the
Widzieliście to, widzowie? To było najgorsze killnięcie na świecie. Najgorsze to było. Było najgorsze na świecie. Daję na niebieskiego może. Dobra, jeden zagłosował żółty. Jak jeszcze jeden zagłosuje, na przykład jasny niebieski albo ciemny, to ja też głosuję. No zagłosował czarny. A ja też głosuję. Jeszcze pink. Jak mnie wywalą. Fajnie. Jezus Maria. Jeszcze raz. Start. Hehe, bye. Tu udaję, że robię zadanie. No tutaj jest strzelanie do tych. Do O2. Dobra, killnę go. Ciul. Navigation.
Akurat niebieski tam podszedł. Znaleźli ciało. Kto zagłosował? Ta. Daję na nim. Zagłosowała fioletowa. Gdzie ja skończyłem w ogóle rundę? A poszła? Nie, nie poszła. <clears throat> Nikogo nie wywalili. Dobra, widzowie. Próbujemy kogoś zniszczyć i albo ten. O, już chciałem killnąć go. Ale mi się nie udało. Do Elektrikala. Z Elektrikala do tego przejdę. No to sobie postawię chwilę. Dobra. Dobra. Zagłosowałem. I no. Ja teraz zagłosowałem. Zniszczyłem, zagłosowałem. To jest chwilka. No i pewnie na mnie zagłosują, jak ciało jest w elektrykalu, a ja teraz poszłem tam. Nie wiem, ja daję skip. Jeszcze trzech. <clears throat> Dwóch. Zielony i różowy jeszcze nie zagłosowali, więc o, zielony tylko zagłosował. A, większość dali na ten. Ale fioletowa poszła na mnie. Trzeba ją wyeliminować.
Dobra. Ja sobie przebiegnę przez całą mapę tam. Do reaktora, przez reaktor tam przejdę koło kamer. Tutaj sobie przejdę. <clears throat> To jest reaktor i kamery. Tutaj będzie medbay na prawo. O! Siema. Dobra, udawałem. Dobra, robię mój plan. Mamy tutaj. Tu jest ten medbay. No dobra, nie idę do medbaya. Przejdę do tutaj, koło admina. Dobra, goni cię. Chodź tu. Dziadzie mały. Na pewno zagłosuję. No to będzie dziwne. Dobra, udaję, że tu coś robię sobie. No sobie pomyślę, że impostor tak długo czeka? Kurde, już chciałem killnąć ją. No nie wiem, kiedy ją killnąć. Kurde. Dobra, szukam fioletowej. Tutaj jest. Różowa tam biegnie, to jej nie zabiję. Albo do elektrykala pójdę. Dobra, zagłosowałem, widzowie. Ja gram w Among Us, to zawsze ten, zapominam, że prowadzę odcinek, więc tak nieraz mamy, gram w Among Usa.
Ali, kończ.
I no. Ja dlatego też nieraz się mogę nie odzywać, ale dam na to. Na fioletową dam. Ale nie, przecież nie można cofnąć. Jeszcze red, czyli czerwony.
No fighters to the life. Nie liczy się nic. Jest, nie wyleciałem. Widzowie, ta gra jest porąbana. Co to? Dobra, biegnę tam na dół. Będę śledził tą fioletową, ona tutaj poszła, nie? W adminie jej nie ma. Tutaj jest. Kurde, już miałem ją kilnąć, tylko nie miałem tam myszki oczywiście. Zawsze ja mam jakieś problemy. I no. Zaraz kończymy ten odcinek. Nie wiem, czy mówiłem, ale zostawcie suba, lajka. Napiszcie jakiś komentarz. I no, jak będzie może, nie wiem, 100 łapeczek w górę, to będę przypinał każdemu serduszko. Naprawdę, i będę czytał komentarze. Tak będzie, nie zmyślam. Ja bym chciał, żeby ona gdzieś weszła. Ta fioletowa. Ciało mam. Dobra. Już piszę. What? Only it's. Już zagłosuję ostatni, widzowie. I no. Poczekam, aż oni wszyscy zadają głos. W końcu ją wyeliminowałem. Albo dobra, dam skip. Czerwone. Ciężko jest wygrać, widzowie. No, przegrałem. Nie.
This fight will be legendary. The iconic F-16, MiG-29, and Tornado are joining large-scale battles.
Widzicie, widzowie. Ja tutaj mam takie szanse, że ja mogę cały czas być impostorem. O, crewmanem jestem. Teraz już impostorem nie jestem. Idę do elektrykala. Albo do admina, zrobię sobie kartę.
A to też połączę kabelki. Pyk. A bo to odtąd muszę zaciągnąć. Znaleziono ciało. Ale piszą. Ja lubię być crewmate'em. Dobra, ja skipuję. Ja mam gdzieś. Za szybko. Za szybko, żeby dawać głosy. Tylko gdzie jest teraz ciało? To mnie zastanawia. A, czerwony wywalony. Bye bye. Impostor? On był impostorem. XD. Proszę, crewmate. No nie. Dobra, jesteśmy impostorem. Już 13 minut odcinka, zaraz już kończymy odcinek. <clears throat> Dobra, killnę ją. Zagłosuję. O, tak. Dam sam na siebie. Ja chcę być crewmate'em. Ja lubię pomarańczowych. Możecie, widzowie, napisać, jaki kolor lubicie najbardziej. Ja lubię niebieski i fioletowy. Fioletowy nie. I pomarańczowy. Fioletowego bardzo nie lubię. O, wyleciałem. Ja dałem sam na siebie, widzę w ogóle. Ja chcę być crewmate'em. No nie, impostor. Dobra, ja czekam tutaj. I od razu chcę kogoś zabić. Chodź tu. <laughs> Oni laga mają. Widzicie, widzowie, tak się gra. Ja chcę być crewmate'em. Ja nie lubię być impostorem cały czas. Ja zawsze mam takie szanse, że jestem tym, kim nie chcę. Więc o, cztery osoby jeszcze muszę głosować.
On coś pisze, czy co? Mm. Dobra, trzy osoby. Cztery. W sensie no, dwie. Jedna. Zero. A, wylecę. Wszyscy na mnie poszli. Przepraszam, widzowie. O, reklama. No ja chcę być crewmate'em. Jest! Jest, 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 jest. Trzeba szybko korzystać. Ja idę do tego. Medbaya sobie zrobię. A nie, nie mogę się zeskanować. No widzicie, widzowie. Tak to jest. A tutaj mogę iść? Robię. Mam. Ciało. Dobra, skipuję od razu, bo ja chcę być crewmate'em. Widzowie, już 17 minut odcinka jest. Ja z Among Us zawsze nagrywam ten długie odcinki. Znaczy zawsze, to jest mój drugi filmik z Among Us. Ja jeszcze będę musiał to zmontować, a już jest godzina 21:30 40. Dają. Głosujcie wszyscy. Dziady małe. Zaraz będziemy kończyć odcinek, bo jest 17 minuta. 17 minut i 25 sekund. O, jeszcze trzy osoby. Skipujcie, skipujcie. Nie chcę, żeby wywalili impostora, bo wtedy ten nie mogę robić sobie zadanek i no. A ja lubię. Czerwony zgłosił. To pewnie, może on jest impostorem. Jest! Skipują. Ale jeden ten dał na mnie jeden. Co za dziad mały. Tutaj nie mam zadania. W O2 mam? Nie. Tutaj mam. O Jezus.
Już ktoś głosuje. Ja daję skip. Jeszcze trzy osoby. Dwie osoby. No skipują one albo głosują, nie wiem, co oni robią. Ej. No nie wiem, to oni są jacyś, nie wiem, szturnięci. No teraz biały tylko. Białego trzeba ten zabić. Albo on jest impostorem. Biały impostor.
This fight will be legendary.
Na bank.
The iconic F-16, MiG-29, and Tornado are joining large-scale battles
Na bank biały jest impostorem. <clears throat> Patrzcie. No. Dobra. Zagramy jedną rundkę. Jestem crewmate'em. Nie. <clears throat> Jak się cieszę. Idę do Medbaya. Oni mi uwierzą, że ja jestem czysty. Chyba że nie mogę tutaj zadanka zrobić. No ja tutaj nie mam zadanka. 39 też nie mogę. Kap. Widzowie, trzymajcie mnie. Skipuję. Co chwilę zabijają i co chwilę tam. Już mam to ciało znalezione. To jest bez sensu, no nie dadzą mi się pobawić, jak ja lubię być crewmate'em. Ja myślę, że ten jest impostorem. Zobaczymy, może być czarny impostorem. Albo niebieski. Bo impostor też ostatni dał. Niebieski jest impostorem. No bank, niebieski jest impostorem. Widzowie. Już 22 minuty odcinka prawie. Będą to 23 będę kończyć. Więc no. No daję on. Dał. Wywalą mnie.
Jest, gramy. Dobra, widzowie, lecimy do Electricala może. Albo pójdziemy do reaktora. Tutaj skończymy to zadanie. O, pyk, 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 pyk. Dobrze, mam pierwsze zadanie zrobione. Do Electricala idę. Tu coś mam. O, no. To jest tak, jakbym odcinek montował. Biegnie taki amongusek. To z tym, jak ten odcinki montuję. Dobra, drugie zadanie mam. O, czarny. Wybiegniemy tutaj. Jezu. No niebieski jest na bank, no ja mam gdzieś. Teraz już możemy szybciej, bo już 23 minuty odcinka prawie. <clears throat> Teraz są 23 minuty odcinka. Teraz. O, tylko dwie osoby już zrobiły. Ja i brązowy. Jeszcze pink, blue, black, yellow. Nie jestem dobry z angielskiego. U, I, M, U, R, he, she, it is. <laughs> Taka piosenka. My się uczyliśmy na angielskim w trzeciej klasie. Jeszcze to pamiętam. No mówię, niebieski jest impostorem.
This fight will be legendary. The iconic F-16, MiG-29, and Tornado are joining large-scale battles in the free online
Na bank niebieski będzie impostorem, ja mówię wam to, widzowie. A ja nie mam cheatów ani nic. A nie, nie był impostorem. Bo jakoś gramy, to nie mógł być impostorem. To są chyba kabelki? Nie. Montowanie filmiku. Na YouTube'a, YouTube'a. 24 minuty i 15 sekund. To już jest długi odcinek. Już mam kawałek odcinka, będzie co oglądać, nie widzowie? Mam nadzieję, że oglądacie mój odcinek. A tu co mam? Nie, światło ktoś włączył. Idę do elektrykara, może to zrobię. O, naprawili. No to idę tam z powrotem.
Co to jest? A. Fajne. Tu nic nie mam. Widzowie. Tego też nie mam. Ja mam chyba. A nie, tutaj jeszcze mam ten montowanie, to chyba jest tego. A nie, to są śmieci. Jeszcze na dole będę musiał iść śmieci wyrzucić. Tutaj? Nie. Żółty zniszczony. Który z nich to jest? Brązowy. Daję na brązowego. Jak oni mnie wywalą, to przegrywają już. Naprawdę. O, 26 minut odcinka teraz. Zagłosował. Tak. Impostor. Wiedziałem. Czy myślałem, że to ten będzie niebieski impostorem. Ale dobrze, widzowie. Ja się z wami serdecznie żegnam. Oglądajcie kolejne poprzednie filmy. Dajcie łapę w górę, subskrypcję na kanale, piszcie jakieś komentarze, czy macie kanał, czy w ogóle zgadujcie, ile mam lat. I no, ja się z wami żegnam. Do widzenia, do kolejnego odcinka. Pa!